Wychowany w patriotycznej katolickiej rodzinie Jarosław Kaczyński tak oczyszcza swą duszę, że publicznie na oczach kamer, mediów, słuchaczy, wyznawców, fanatyków właśnie się spowiada. On się przyznaje, ale nie w swoim własnym imieniu, on się przyznaje w imieniu PiSu, ponieważ jego władza pewnie jak faraonów i innych królów od tamtego wysokiego pochodzi, no i on jako ten namiestnik PiSu na ziemi w imieniu PiSu się wypowiada, że były błędy, żeby i partii coś rzucić, typu między sobą porozdawać talony na samochody albo przydział na cement i cegłę do budowy własnego domu.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziś u mnie nad Kampinosem nieco pochmurno, ale mimo to ciepło, a pochmurno, no bo chyba dobry pan nieco się zdziwił tym, że Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, poszedł dziś do spowiedzi. Tak, drodzy Państwo, no poszedł do spowiedzi. I to takiej publicznej, prawie jak protestant. Dlaczego tak? No bo dziś w Przysusze odbywa się kongres PiSu. Kongres, no, na którym będą podejmowane bardzo ważne decyzje o tym, jak przejmować władzę w Polsce. No ale zanim to nastąpi, no to przecież trzeba się właśnie pokajać, trzeba się oczyścić. No a wychowany w patriotycznej katolickiej rodzinie Jarosław Kaczyński tak oczyszcza swą duszę, że publicznie na oczach kamer, mediów, słuchaczy, wyznawców, fanatyków właśnie się spowiada. No ale zapytają Państwo, z czegoż on się tak może spowiadać? To stary dziad pewnie nawet nie pamięta, co było 3 dni temu. Otóż nie, bo pamięć kaczor ma bardzo dobrą, aż za dobrą, dlatego jest takim pamiętliwym skurczybykiem, który po prostu jak mu zadra wejdzie i ktoś na niego krzywo spojrzał naście czy 10 lat temu, to on to do dzisiaj w sobie trzyma, kumuluje i polewa to wszystko jadem do smaku. Oczywiście na stare lata trudno by takiego dziadersa zmienić, no ale on sam z siebie uznał, że trzeba jednak czymś się od Platformy Obywatelskiej odróżniać, stąd no on się przyznaje, ale nie w swoim własnym imieniu, on się przyznaje w imieniu PiSu, ponieważ jego władza pewnie jak faraonów i innych królów od tamtego wysokiego pochodzi, no i on jako ten namiestnik PiSu na ziemi, w imieniu PiSu się wypowiada, że były błędy, jak nie przymierzając Gomułka Wiesław na wiecu pod Pałacem Kultury w 56. Otóż Jarosław Kaczyński dalej uważa, że możliwy jest socjalizm z ludzką twarzą, a to były tylko wypaczenia i że oto PiS nie chciał nigdy zawłaszczać stołków koryt Funduszu Sprawiedliwości, tych setek miliardów, milionów, no i kilkudziesięciu miliardów pod siebie. Nie chcieli się uwłaszczać, nie chcieli kraść. No tylko tak jakoś wyszło, ale on teraz to już gwarantuje, że będzie wszystko jak w prawdziwym socjalizmie. To znaczy wszyscy będą dostawali porówno i on porówno też będzie dbał o to, żeby pisowcy między sobą dzielili się władzą, a wszystko to po to, żeby partia rosła w siłę, a ludziom żyło się dostatnio. No, niestety takie hasła były przypisane jedynie do epoki Edwarda Gierka, przy czym no, tamci ówcześni PR-owcy mieli chyba więcej rozumu niż ci dzisiejsi, no bo oni wiedzieli, że żeby i partii coś rzucić, typu między sobą porozdawać talony na samochody albo przydział na cement i cegłę do budowy własnego domu, żeby załatwić, no to trzeba było dobrze żyć z innymi i nie tylko tak, żeby pod siebie i pod siebie i pod siebie. No zrozumiał to w końcu po latach, po 8 latach rządzenia Jarosław Kaczyński. No i teraz jak sobie popatrzył na tę degrengoladę w rządzie Tuska i jego przystawek, no to uznał, że tak, trzeba znowu czymś to społeczeństwo kupić, tym bardziej, że drodzy Państwo, jak wynika z badania Ibrisu, tego najświeższego, o którym wszyscy mówią i którym się wszyscy tak bardzo podniecają, no to Platforma Obywatelska straciła 7 punktów procentowych w porównaniu z poprzednim badaniem, więc mają tam jakąś ćwiartkę, tak mniej więcej około jakieś tam 25-26% w porywach. No przy czym notowania PiSu przekraczają 31%, jeżeli wybory odbywałyby się wczoraj, dziś, jutro, raczej jutro, bo niedziela. No, w każdym razie oznaczałoby to ni mniej, ni więcej, że przy równie dużym poparciu Konfederacji, czyli takim 17% i jeszcze przy tym jak Braun wprowadziłby swoje 6% do parlamentu, no to już kto wie, czy taka prawicowa, ultraprawicowa koalicja, która nie wiem, co by nam to zafundowała, bo skoro Skoro Kaczor z PiS-em chce socjalizm, a Konfederacja z Braunem chce nacjonalizm, to byłby to narodowy socjalizm? Dobre pytanie, ale dzisiaj na nie pewnie nie odpowiemy. Natomiast o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że no oni mogą już realnie myśleć o przejęciu władzy, a to z tego powodu, że nie dość, że tę władzę otrzymają od tych, którzy głosowali między innymi na naszego ukochanego elekta Alfonsa, no to jeszcze dla tych, którzy są zniechęceni całą resztą i którzy zaczęli już powoli wspominać czasy rządów PiSu, a więc te wszystkie przelewy socjalne, jakie trafiały na ich konto z wielkim rozrzewnieniem. No przede wszystkim, co by o PiSie nie mówić, to przynajmniej od razu było z góry wiadomo, kto zacz i co zrobi, czyli obiecywali zamordyzm, zrobili zamordyzm, obiecywali 500 plusy, zrobili 500 plusy. Tak więc jakby tego nie nazywać, to przyznają Państwo, że i te złe, i tam trochę tych dobrych rzeczy, ale jednak wszystkie razem do kupy oni dowieźli. No to jest ich główny atut, sprawczość w porównaniu z rządem niestety Donalda Tuska, który przynosi same tylko rozczarowania przez ostatnie półtora roku. No, ale wracając do tej większości, nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę z tego, że to będzie większość, która będzie w stanie nawet zmienić konstytucję. Tak, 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 bo będzie to tak lwia większość, tam 3/5 chyba tak potrzeba do tego, żeby zmienić konstytucję, a na pewno do tego, żeby wetować weta prezydenta, no bo proszę nie zapominać, że to będzie jeszcze tam na 2,5 roku kadencji Alfonsa, gdyby wybory oczywiście nie odbyły się na wiosnę przyszłego roku po zimowym przesileniu gabinetu Tuska i jego upadku, no to potem załóżmy, że dla równowagi ludzie jednak wybraliby kogoś innego niż pisowiec, no to z tym kimś innym niż pisowiec musiałby rząd Kaczyńskiego i koalicyjny współpracować. No a wtedy będzie miał taką większość, drodzy Państwo, że będzie mógł posyłać na drzewo każde weto prezydenta. Tego chyba Donald Tusk w październiku nie przewidział. Nie przewidział tego też wówczas, gdy namawiał do głosowania na te wszystkie wszawe postaci polskiej polityki, które tworzą razem z nim gabinet, a które mówią każde swoim głosem i każde tę koszulę biedną, spłowiałą na tej biednych, umęczonych polskich plecach ciągnie w swoją stronę, żeby porwać Tylko kto to wszystko zaceruje? Na to już odpowiedzi nie będzie, przynajmniej w najbliższym czasie, bo będzie za to plaster. No, jak coś boli, to wiadomo, trzeba plaster przyłożyć. Nie, plaster jest najlepszy na wszystko. No i tym plastrem jawić się ma teraz, przynajmniej tak wynika z badań, przyszły koalicyjny rząd PiSu, Konfy i Brauna. Fajne, nie? I jakby tak wszyscy zaczęli się oburzać teraz, że jak to, że nie, że my nie pozwolimy, no to przypomnę Państwu, że Państwo, ci, którzy nie pozwalali i wyszli w niedzielę wyborczą, no to faktycznie starali się zrobić wszystko, żeby nie pozwolić. Ale cała reszta miała to głęboko gdzieś po prostu, bo była zniechęcona aż do pożygania w obecną sytuacją polityczną. Miała już dość tych kłótni, tych naparzanek, tego chamstwa i tego wszystkiego. No i po prostu zagłosowali nogami, a raczej tyłkami, bo tyłki posadzili na sofach w niedzielę 1 czerwca i zostali w domach. No i stąd mamy to, co mamy. Więc jeżeli zaczną Państwo myśleć o jakichś przyszłych mobilizacjach, to ja szczerze mówiąc kiepsko to widzę, bo patrząc chociażby po tym, co dzieje się na X-ie, po tym jak się wpisują ludzie, nie wiem, pod postami Lisa, Giertycha i Tuska, że ich tak bardzo oszukał, że to nie tak miało być, że cały wysiłek jak krew w piach, no to co drugie zdanie brzmi, już więcej mnie na żadne wybory nie wyciągniecie. I czy pan premier jest z tego zadowolony? Czy pan premier wyciągnie w końcu wnioski? Wnioski może i już by wyciągnął, gdyby nie to, że nic z tym zrobić nie może, a to z tego względu, że ma Kosiniaka dwojga nazwisk rozwodnika Kamysza, że ma marzyciela Płaczka Hołownię, który marzy o tym, żeby przyspawać się albo chociaż kropelką przykleić jak ostatnie pokolenie do stołka, do fotela marszałka Sejmu. No, w tym wszystkim jest jeszcze coraz mniej istotny Czarzasty ze swoją garstką z lewicy po tym, jak spora grupka odeszła jednak z Razem na swoje. No i tak to mniej więcej wygląda. Smutno. Smutno, ale jeszcze ciepło, czyli tak jak ta dzisiejsza pogoda, bo smutno, tak jak taka gruba warstwa chmur, nie pada, jest ciepło, ale tak przygnębiająco jakoś, bo w każdej chwili, jak mówię do Państwa, to ten deszcz może zacząć lać. No i my też tak czujemy, że w każdej chwili ten deszcz może zacząć, drodzy Państwo, lać. No i to nie będzie niestety deszcz, który przyniesie nam oczyszczenie. Mam nadzieję, że nie zniechęciłem Państwa <laughs> i nie zdołowałem za bardzo przy niedzieli do tego, by jednak Zachować pewien dystans do otaczającej nas rzeczywistości. A najlepiej jak zachować dystans? Ano wchodząc na stronę www.antyprawak.pl. Tak, do naszego sklepu antyprawak.pl. Tam zrobią Państwo zakupy. Tam znakomita literatura, profesor Obirek, tam Maxima Culpa, tam cała masa porządnej literatury. No i cóż, do tego t-shirty, bluzy, wszystko, czego tylko dusza zapragnie, z fajnymi, śmieszącymi, wprawiającymi na pewno w dobry humor antyprawackimi, antypisowskimi hasłami. Antyprawak.pl, serdecznie zapraszam do naszego sklepu i proszę jeszcze o subskrypcję, o łapki w górę i oczywiście o komentarze, bo jak Państwo zauważyli, staram się na zdecydowaną lwią większość z nich odpowiadać. Jest mi zawsze bardzo miło.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.